Piotr Skwarcz. Najpiękniejsze wiersze dla dzieci. Czyta Robert Michalak. Bocian i żaba. Złapał raz bocian do dzioba żabę, aż tu nagle słyszy: dam ci dobrą radę. Wstrzymał więc bocian połykanie, rozglądając się wokół, skąd to gadanie. Żaba wnet powtórzyła te same słowa, więc szybko się bociek zorientował. Cóż masz mi więc do powiedzenia? Zapytał, połykając ślinę jakby od niechcenia. Ranek był bowiem mglisty, chłodny, a bociek zziębnięty i bardzo głodny. Jeśli masz mnie zjeść, niech tak się stanie. Lecz nie będzie to dla ciebie zbyt smaczne śniadanie. Jestem zabrudzona cała od błota. Lepiej mnie wpierw opłucz. To prosta robota. Musiał więc bociek przyznać rację żabie. Czystszą ją przecież o wiele łatwiej strawię. Położył więc obok żabę na trawie. I nim się spostrzegł, zniknęła w stawie. Strach na wróble i pies burek. Każdy, nawet na wróble strach, żali się na swój ciężki fach, że nogi go bolą od stania, że ma już dość wróbli łajania, że wiatry targają mu poły, że dzieci wolą choćby chochoły, że nudzi mu się okropnie, że jak deszcz pada, to moknie. Usłyszał Burek te narzekania, dobry specjalista od szczekania, i propozycję poważną złożył mu. Ja zaraz chętnie przyjdę tu, ty zaś pójdziesz do budy i wnet będziesz jak ja chudy. Będziesz miał łańcuch na szyi, raz dziennie zjesz michę pomyi, czasami kijem ci się dostanie, buda też w nie najlepszym stanie. Szczekać musisz we właściwym czasie, często nieproszonych gości masie, warować musisz dniami i nocami, a nie podziękuje ci pan ani pani. Wysłuchał Burka strach i myśli. Czyż jest mi źle od tego stania? Czyż mam powody do narzekania? Innych doświadczył gorszy los. Czuję się, jakbym miał pełen trzos. Już nie wybrzydza, już nie narzeka. Szczęśliwy, że nie służy u człowieka.